I give you my heart.
Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. I oczywiście dzisiaj jesteśmy w Minecraft Odkrywca, bo na razie nie chcę otwierać jeszcze żadnej innej serii. Mamy tylko jeden odcinek z Find the Button, ale to to już... Dobra, to... I słuchajcie, jest już noc. Ja sobie przyniosłem łóżko do mojego pokoju. Tam, gdzie miałem mieć swój pokój. No i proszę bardzo, jest tu łóżeczko. I tak jak pamiętacie z następnego odcinka znaleźliśmy pół staka diaksów, z, z czego się bardzo cieszę. I teraz jak niosłem to łóżko, to tutaj przed domem normalnie, tutaj obok tego, tutaj o, stał zombie i ja go zabiłem, bo nie chciał, nie pozwolił mi wejść po prostu do domu. No i wyrzucił, i o, jeszcze i druga marchewka. No i, i normalnie marchewka mi z niego wypadła, nie? A teraz mam dwie. Niemożliwe. Zarąbiście. No to mam tutaj dwie marchewki, mam ziemniaki, mamy zboże, bo dorobiłem sobie tutaj jedno. To ja teraz zabiję sobie tego szkieleta, bo będziesz mnie denerwował, nie? O ty mały. Dobra, idź sobie. Dobra, zdechłeś. A teraz... No i w sumie miałem taki plan, że zrobimy sobie tutaj właśnie, powiększymy farmę, ale już to zrobiłem. Więc mam nowy plan, który będzie trochę lepszy. Zrobimy sobie oczywiście dwa diaksy i pyk, jeden diaks, czyli mamy trzy diaksy. Chyba już się domyślacie, co będziemy robili. Proszę bardzo, diamentowy kilof i idziemy tam po... Idziemy po... Yy... Kurde. Znowu jak tędy idę, to nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Tak jak w yy, dziewiątym odcinku, bo to jest dziesiąty. Idziemy sobie po obsydian oczywiście. Żeby zrobić enchant i portal. Nie, bo to będzie nam potrzebne bardzo. Ja ogółem chcę zrobić już teraz portal do Netheru.
Znaczy teraz już chciałem zrobić portal do Netheru, bo no chcę iść do Netheru po... Kurde, ale się przestraszyłem. Postawimy sobie schodka. Ale bak. Ale bak. Dobra, bierzemy sobie tego dirta. Kurde, gdzieś indziej pójdę, żeby tej wody tutaj było troszeczkę, jak będziemy spadać. Myślę, że sobie pójdziemy tutaj. Idź sobie wodą. Dawaj szybko jeszcze tu. No i tutaj już wody nie ma. Jeszcze tutaj sobie zrobimy. Okej. No i pierwsze wiadomo, spadnie chyba do lawy. A jeśli ja pod tym stoję? Nie. No i teraz come back. No. Yes. Okej. To nie musimy się już bać. Weźmiemy sobie wodę. Dawaj, ach! Byle żeby nie wpadnąć. Dobra, mamy wodę i idziemy sobie z powrotem. Fuck. Ej, jestem ciekawy, czy dostałem. No nie. I oczywiście, bo ja zawsze zapominam, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. A jeśli chodzi o te diaksy, co ja ostatnio tyle znalazłem, to sami widzieliście, że ja nie używałem żadnego kreatywnego. Tylko normalnie z... jeszcze później mm, oczywiście kurde kowadło będziemy musieli później zrobić. Kowadło się przyda, jak będziemy robić książki jakieś. Chyba że, ale wiecie, ja bym bardzo chciał fortunkę, nie? Bo jakby z taką fortunką chodzić. No i też jedwabny dotyk. Jedwabny dotyk się przydaje.
Chociażby jakbyśmy chcieli yy, kamień. Dobra, wiecie co, ja zrobię cięcie, bo chcę, żeby ten odcinek był krótki, ja nie będę tak zmuszał was na oglądanie, jak kopię tego, no to się. Dobra, słuchajcie, już wykopałem to, no to teraz powiem wam, że widzimy się na górze, nie? Słuchajcie, patrzcie, co znalazłem, jak wychodziłem. Lamę, ale samą lamę. To nie jest niczyja lama, więc... Zaraz! My na niej mogliśmy jeździć i coś otworzyć. No czemu? Czemu ja ją zabiłem? Dobra, widzimy się już obok domu. Zarąbiście, bo przestało padać. What? Czemu oni znikli? Czemu ja dopiero teraz to zauważyłem? I dlaczego oni znikli? Ej, to jest dziwne. I mnie to zdenerwowało. Pewnie się zastanawialiście, po co mi to, ale to właśnie po to, żeby tutaj zrobić te pochodnie. Kurde. O, w sumie to mam dwie kości, więc sobie zrobimy kost-, kostkę mączną. I lecimy sobie z... Hmm, myślałem, że tutaj jeszcze nie. No w sumie to... Raz, dwa... What? O ty... Please. Nie deptajcie mi po tym. Dawajcie marchewkę albo ziemniak. Albo jeszcze coś. No niestety nic i już was nie lubię. Oświetlimy sobie tutaj tą farmę. I na pewno jeszcze ją ogrodzimy czymś, ale to później. Teraz nie. Dobra, ścinamy sobie to. Pyk. Wyleciały nam cztery, czyli o dwa więcej. Dobra, to teraz idziemy się przespać i robimy to, ten nether. A, y, na pewno jeszcze później zrobimy sobie enchant. Dobra, słuchajcie, tylko teraz jest takie pytanie. Gdzie my zrobimy Chyba gdzieś tutaj, tak mi się wydaje. No bo... No to robimy tutaj i tyle. Zaraz, bo ja tutaj chcę zrobić taki myk. Zaraz, nie. No już mi się tutaj... Coś mi się tutaj... Kurde, trochę... Teraz tak tutaj i pyk, pyk. No, jeżeli ktoś nie wiedział, jak nether zrobić, no to tak o. No i oczywiście tutaj też nie ma, żeby nie było później. No, ale można tutaj ewentualnie dołożyć. Dobra, teraz kurde. Chyba my nie mamy krzemienia. Dobra, to widzimy się zaraz, ja załatwię skądś. Dobra, znalazłem już ym, krzemień. Teraz tylko jest nam potrzebne żelazo. Pyk i... No i zapalniczkę robimy. Idziemy sobie. Uwaga, otwieram nether. Dobra, teraz tak. Bierzemy sobie jedzenie. Kurde. Dobra, nie no, idziemy zobaczyć, gdzie będziemy. Dobra, słuchajcie, przygotujcie się. Budowanie terenu. Zarąbiście. Yy, teraz będziecie mnie dobrze słyszeć, bo wcześniej to ja sobie zasłaniałem głośnik. Kurde, bałem się wyjść normalnie. Bo ja sobie zasłaniałem wtedy głośnik i grałem. Już strzela gadzina, nie? Mamy tutaj sobie pyk. Zwykle to, słuchajcie, mało rzeczy robiłem z kwarcu. Tak to bardziej zbierałem na, na level. Ale słuchajcie, na pewno jeszcze jak będzie, nie wiem, gdzieś z pięćdziesiąty odcinek, to spodziewajcie się, że będziemy mieli spełniarkę. Naciśnij T, Enter lub Ctrl, podaj kierunek w prawo, aby otworzyć czat. Ale ja nie chcę. Po co mi? Przecież nikt nie, ze mną nie gra. No właśnie.
Ej, a czy ja nie mam przypadkiem tutaj kości? Na pewno mam, bo... O, nie mam. Dobra, słuchajcie, zarąbiście. Ale yy, już bym kończył ten odcinek, więc... No, siema.